Widzimy Sławomira Zakrzewskiego, który z ulotkami podchodzi do księdza, który rozmawia przez telefon komórkowy. Powiedz, co się dzieje?
Dzień dobry.
Co to za ksiądz jest?
To jest, myślę, że biskup, nie, kardynał, to jest nuncjusz apostolski w
Ulica Wiejska.
Czyli przedstawiciel Ojca Świętego w Polsce.
Polsce. Tak.
Widzimy rozmowę.
W ruchu intronizacyjnym Chrystusa Króla. Ale nie od księdza Natatka, nie, nie, nie.
Rozmawia tutaj pan Sławomir Zakrzewski z panem, znaczy arcybiskupem i
To jest spontanicznie oddolnie. To jest w Częstochowie, na Jasnej Górze.
Ja byłem tam z Święcina.
nuncjuszem
Aha, chodzi o Rozalię Celakówną, naszą błogosławioną kandydatkę na ołtarze.
apostolskim.
To według jej objawień. Proces jest rozpoczęty, już jest w Rzymie.
Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze.
Także nie jest to sekta. <laughs> Jesteśmy
Dobrze.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
katolikami.
Na wieki wieków.
I tutaj są obrońcy krzyża, bo chcemy w Sejmie, żeby ten krzyż pozostał z wolą tych, którzy go wieszali.
Dobrze, dobrze.
Żeby nie było tak jak we Włoszech, że zabrania się w szkole wieszać krzyży.
Które? Nie wiem, to jest podobno ksiądz nuncjusz.
Także bronimy krzyża autentycznie i nie na zasadzie awantury politycznej, tylko naszych praw.
Możliwe, tak? I tak to wygląda.
Bronimy
Chrystus ma
Kameralna atmosfera.
krzyża i tradycji łacińskiej.
Widzimy tutaj już wychodzących z Sejmu dygnitarzy, którzy wsiadają do limuzyn swoich i wyjeżdżają, udając się na swoje rauty i inne służbowe, prawda, sprawy.
miłości Chrystusa. Nawet w marszu patriotycznym też będzie koronacyjny.
Sławomir Zakrzewski żywo rozmawia z księdzem nuncjuszem, a ksiądz nuncjusz chyba czeka też na limuzynę.
Także da się chyba jakoś w Polsce wytrzymać jeszcze.
Dobrze. Dziękuję bardzo, ja mam samochód.
Tak, Bogiem.
Dziękuję. Do widzenia.
Bielecki, oddaj Malmę. Dzień dobry. No i pani, okazując nieufność wobec mojej osoby, ostentacyjnie odeszła. A takie piękne treści trzyma. Trzeba będzie kiedyś sprawę wyjaśnić.